Teraz będę wyglądała jak Rocky Balboa. Tak wchodzimy i... Wchodzę. I jestem. Więzień, więzień w luźnych lumpach. Haj, dzień dobry, witam się z wami bardzo, ale to bardzo serdecznie. Moi drodzy, jaka w ogóle wtopa! Ja cały czas przygotowuję się do urodzin mojej mamy, które są za miesiąc. Moja mama jest o rok młodsza od mojego taty. I ja cały czas byłam przekonana, że ona w tym roku ma sześćdziesiątkę. I ja do mojej siostry, która też tego nie załapała, mówię: Paula, no co kupujemy na tą sześćdziesiątkę? No co kupujemy? No i ogólnie uzgodniłyśmy, że będzie tak samo jak w przypadku taty, że dajemy pieniądze i coś tam jeszcze, nie? Paula dostała olśnienia, mówi: Karola. Ja mówię: co? O mir. Nie, no i widzicie, nawet on mówi, że nie. No masz rację, chociaż raz masz rację. I ona mówi tak: ja nie chcę ci nic mówić, ale mama w tym roku nie ma sześćdziesiąt, tylko pięćdziesiąt dziewięć, przecież mój tata miał sześćdziesiątkę w tym roku, nie? I ja mówię, no tak, ja nie wytrzymam. No co nie zmienia faktu, że prezent i tak będzie, tylko że po prostu mi się nieźle pokiełbasiło. I z tejże oto okazji, na przykład właśnie, gdybyście <laughs> mieli zbliżające się urodziny waszych rodziców, babci, dziadka, cioci, córki, syna, to mam znowu dla was tą samą współpracę, która bardzo, ale to bardzo wam się spodobała i ja wam się wcale nie dziwię, bo są to paryskie perfumy. I mamy nowe zapachy. Wszystkie zapachy, które tutaj są, będziecie mieli w informacji pod filmem. To jest firma, która specjalizuje się w zamiennikach oryginalnych perfum i mamy taki sam kod rabatowy jak ostatnio, minus dwadzieścia procent. I mamy trzy wielkości. Setkę, setkę, <laughs> jak to brzmi, pięćdziesiątkę i trzydziestkę. I trzydziestka jest idealna na zabieranie na przykład w podróż, albo jak gdzieś idziecie, bo to jest maleńkie i nie trzeba się bawić w te atomizery, żeby przepsikiwać sobie i wziąć na przykład na wakacje. Także wersja trzydziestek jest super na zabranie ze sobą. Setka, no to wiadomo, no już nie żałujemy sobie nikomu. I pięćdziesiątka, gdybyśmy chcieli na przykład, no, no mieć mniej niż setkę. Design jest bardzo klasyczny, bardzo taki minimalistyczny, mi się bardzo podoba i będzie pasował do większości wnętrz, żeby sobie postawić na wierzchu, a jak chcemy komuś wręczyć na prezent, to męskie są po prostu w takim granatowym opakowaniu, a damskie w białym. Tutaj chodzi o to, że to są zamienniki oryginalnych perfum i wszyscy u mnie w rodzinie znają ten zapach. To jest mój zapach ślubny i to zamiast Dolce Gabbana powinno się nazywać ślubny. Już nie mówię, że Szarlott, ale ślubny. I to jest zapach numer dwadzieścia dwa. Gdzie on jest? dwadzieścia dwa. I ja wam powiem tak. Ten w oryginale jest ciut bardziej słodki.
No, jest ciut bardziej słodki, ale to już porównywałam ostatnio te perfumy. Na przykładzie tych perfum, które mają sto mililitrów. I te to jeszcze nie mają jakiejś fikuśnej buteleczki, ale już jakaś tam ta buteleczka jest. I na przykładzie tych perfum, które też mają sto mililitrów, a zapachy są naprawdę prawie że identyczne, zobaczcie, jaka jest różnica cenowa. I jeszcze do tego minus dwadzieścia procent, no to jest żyć i nie umierać i po prostu brać po kilka zapachów, bo wtedy co sobie będzie człowiek żałować? A coś, co ja już powtarzałam od zawsze, to, że ja wydam na oryginalne perfumy trzysta, czterysta, pięćset złotych. Raz, że ja płacę za firmę, za daną markę. Dwa, że też płacę za ten fikuśny flakon. I trzy, to, że ja zapłacę dużo, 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 dużo więcej niż za zamiennik, nie daje mi gwarancji, że te perfumy będą dużo trwalsze. Tak samo w oryginałach, jak i w zamiennikach może nam się trafić zapach, który będzie po prostu mniej trwały. I ja, jako miłośniczka tego oto zapachu, i to jest w ogóle flakon, który nigdy w życiu nie będzie przeze mnie wyrzucony, bo to jest mój flakon ślubny, w którym jeszcze, zobaczcie, mi zostało. Ja brałam ślub dziewięć lat temu i to jest flakon, który zostanie ze mną na pamiątkę. I ja miałam kilka takich flakonów, bo ja po prostu kocham te perfumy nad życie. To tutaj mogę wam powiedzieć, że one w oryginale nie są specjalnie trwałe. Ale to nie będzie koniec naszego testowania, bo teraz zapraszamy prawdziwego testera. Yy, Laura, yy, zapraszamy.
A dzień dobry.
O proszę, co za wejście. I teraz, moja droga, damy ci tu powąchania numer dwadzieścia dwa. Proszę, trzymaj. Tu masz. Czy ci się podoba?
Podoba mi się.
Podoba ci się? Znasz ten zapach, nie? A wiecie, że u mnie wszyscy znajomi to są tak przyzwyczajeni do tego zapachu, że jak ja wchodzę, to tylko jest oho, Karola, dzisiaj masz ślubny. <laughs> No.
Ale, ale a ten mi się nie podobało. Ten mi się podobało.
Ten?
Ten mi się...
Proszę.
Pachnie!
Ładnie czy nie? Podoba ci się?
Tak.
A dwunastka jest bardzo ładna. To jest dla taty.
Ale ja to...
Męski.
Pączki?
Dla mężczyzny.
A ja patrzę.
Patrzysz? Pomóc?
Tak, bo tata zamknął mocno.
Tata zamknął mocno. Co ten tata zrobił? A w ogóle patrz, jak jesteśmy na różowo ubrane. Nie?
Tak.
I co? Męski ładny czy damski lepszy?
Dobrze.
Czy ten lepszy?
Ten lepszy.
A teraz wąchamy oryginalne. Mocno. Ciągnij, do góry. Tak, pociągnij.
Pachnie.
I co?
Ale brzydkie.
<laughs> Brzydki. O nie. Ej, to wyszło zupełnie spontanicznie.
A teraz ty wybierz.
<laughs> Ale to wyszło naprawdę spontanicznie.
Teraz ty wybierz, wybierz.
Teraz ja wybrać? Mi się bardzo podobają te trzysta osiemdziesiąt osiem, wiesz?
To ja ci mówię mam.
A, to, to mnie otwórz, proszę. Jak mówiłam, wszystkie numery macie w informacji pod filmem. I ta dwunastka też mi się bardzo podoba. <laughs> Oryginalne, brzydkie, no. Ja nie mogę. Także zachęcamy was do zniżki. Wszystko jest w informacji pod filmem. Minus dwadzieścia procent po prostu, Laura, tylko... Nie, który to był? trzysta osiemdziesiąt osiem.
A to,
Tylko brać i się po prostu psikać. Naprawdę. Mm. Mm. Psik, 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 psik. <laughs> Jak takie rasowe kobitki.
a to jest, że jak jedziemy samochodem, to się psikamy.
Jak się jedziemy samochodem, to się psikamy. No tak, przed wyjściem trzeba się psiknąć, zgadza się. Czy ja pójdę na jakieś wesele, na urodziny, na imieniny, czy ja pokażę się gdziekolwiek? To kto wie, czy ja jestem wypsikana flakonem za pięćset złotych, który wygląda u mnie w domu tak? Czy ja jestem wypsikana innym flakonem, który pachnie tak samo? Na tej imprezie tego nie wie nikt. Skoro nie widać różnicy, to po co aż tak bardzo przepłacać? Haj, dzień dobry moi mili! Kilka dni temu już miał być filmik Mierzymy, ale jest lekkie opóźnienie, bo czekałam na moje nowe, stare włosy. Jak ja się czuję, jakie są moje odczucia na temat włosów, możecie obserwować we vlogach. Dzisiaj mamy zakupy z Facebooka. Znowu, chyba po raz czwarty, z tego samego miejsca, z transmisji na żywo. Nadal ta pani jest bardzo specyficzną osobą, ale jak się zachowa pewne zasady, które ona tam, że tak powiem, narzuca, to zakupy idą bardzo, ale to bardzo sprawnie. Mnie osobiście nigdy nie oszukali, towar wysłali. Nawet mogę wam powiedzieć, że jakiś czas temu, nawet w bardzo niedalekiej przyszłości, bo w przeciągu chyba dwóch tygodni to było, mojej siostrze pomylili wysłanie paczki, wysłali ją nad morze. To była paczka wysłana do paczkomatu, tylko że nad morze, w zupełnie inne miejsce. No ale tam po delikatnym kontakcie, że tak powiem, wszystko zostało uregulowane. Mamy dzisiaj pierwszy zestaw, bo to jest zestaw. To jest taki sweterkowy zestaw. I to było też niedrogie. Ten zestaw kosztował pięćdziesiąt złotych, pięćdziesiąt pięć złotych, no mniej więcej w tych granicach. I tu, o, widać nawet, <laughs> tam leży reszta rzeczy do przymierzenia, no ale dobrze, zaczynamy. Sweterek i do tego jest spódnica. A, i dzisiaj mam bardzo ekskluzywne skarpetki, bo one są w jakieś okrągłe ludziki, które są różowe. Spódnica jest ołówkowa i jest bardzo to uciągliwa, także w to wejdą naprawdę też dużo większe osoby, bo to jest takie bardzo uciągliwe. No i szczuplejsza osoba też jeszcze się w to zmieści, w sensie, że to nie powinno tak strasznie zlatywać. Taki o, normalny, bardzo ładny komplecik. Czekajcie, tu na dole są jakieś rozporki? Nie, tu nie ma, nie? A nie, z tej strony jest rozporek, patrzcie, z tej strony jest rozporek. Także też naprawdę bardzo ładnie to wygląda. Teraz będę wyglądała jak Rocky Balboa. Wiecie, czemu się śmieję jak Rocky Balboa? Tutaj mamy płaszczyk. I zaraz przejdziemy do tego płaszczyka, ale muszę powiedzieć pewną historię.
Jak był y, Rocky, nie? Rocky Balboa. Wszystkie części, oprócz tych najnowszych tak naprawdę, mogę oglądać też non-stop. Tak na przykład mam też z filmem Marsjanin. Są pewne filmy, które możemy oglądać non-stop i na przykład tak jest z filmem Rocky, ale w ogóle to, co chcę powiedzieć, nie ma nic wspólnego z oglądaniem filmu non-stop. Oni mieli taki płaszczyk w sprzedaży, taki czarny, znaczy były różne kolory, ale między innymi był czarny, też był taki długi i on był z takiej mm, ala skórki, taki świecący. I tam właśnie Rocky, główny bohater, chodził w takim <laughs> płaszczyku. I tak mi się to skojarzyło. Ten płaszczyk, który sprzedawali. I ten płaszczyk, który ja mam, możecie widzieć już we vlogach. Ja w nim bardzo często chodzę, bardzo często w nim jeżdżę. Jak widzicie, on jest taki trochę duży, nie? I tak wchodzimy i... I jak oni się znowu nazywają? Znowu mam problem. Mam ochotę powiedzieć nudysta. Przecież nudysta to jest goły na plaży. Jak oni się nazywają? Jezu, ja cały czas za każdym razem, co chcę, co mi się kojarzy, to z tym, to nie wiem jak... Jak to się nazywa? Dobra, no nieważne. Napisaliście mi pewnie w komentarzach, ja teraz też już wiem, może tym razem uda mi się zapamiętać. I to jest taki, zobaczcie, tu jest część taka sweterkowa, a tu jest normalnie płaszczyk. Na początku, jak oni to pokazywali, to sobie myślę tak... Ech, no nie. Potem tak zaczęłam się stopniowo do tego przekonywać, bo widziałam też zdjęcia w necie właśnie tego produktu i mówię, a zaryzykuję. To też było niedrogie, siedemdziesiąt złotych, więcej mi się wydaje, że to nie kosztowało, z siedem dych. No i to jest taki, no sweterek, normalnie to jest sweterek, ale tak jak na naszą teraz polską <laughs> jesień, to jest idealne, bo jak wiemy, mamy warunki pogodowe w dwa tysiące dwudziestym trzecim takie, że w październiku nawet było po dwadzieścia pięć stopni, także naprawdę uwierzcie mi, że to obleci. I tutaj mamy ściągacz, nie? No i to jest ogólnie na guziki. I to jest naprawdę na mnie za duże, ale ja noszę to, no właśnie jak widzicie, w taki sposób, że ja nawet tego nie zapinam na guziki, tylko po prostu sobie związuję, nie? O! I w tym wszystkim ma sens to, że ja zakładam tutaj od góry szalik. I jak ja założę taki duży szalik, to wiecie, tutaj, że to już jest nierówno, to to się nie rzuca w oczy. Że tutaj to nie jest zapięte, też tego nie widać i po prostu on wygląda, jakby był taki fajny, taliowany, ma kieszenie. Dlatego, dlatego go sobie wzięłam, bo wiedziałam ogólnie po tym, jak oni go pokazują, że on będzie za duży, ale z racji tego, że właśnie jak się rzuci tutaj tą chustę, to to się nie rzuca w oczy i powiem wam, że tak, nie wybieram się do krawcowej przesuwać tego, bo nie widzę po prostu sensu. Wystarczy, że zrobię właśnie takie <laughs> mocne wiązanie, zarzucę chustę i naprawdę się to nie rzuca w oczy. A jak ktoś widzi, że coś jest nie tak, to jest jego problem, <laughs> a nie mój. Więc mamy ten płaszczyk i teraz do dalszej przymiarki Posłuży nam na razie ta spódnica, bo nie mam żadnych spodni, a mamy kilka bluzek. Drugą rzeczą jest sweterek. On ma taki krój nietoperza i możemy go jak najbardziej nosić nawet do tej spódnicy, ale tak jak mówię, nawet ta spódnica teraz posłuży mi jako baza, bo po prostu nie mam żadnych spodni zamówionych. To znaczy, przepraszam, jest jedna wtopa, której ja nie zamawiałam, zamawiałam, dobra, o tym będzie za chwilę i ja tego nawet na, nie przymierzałam, także będziemy przymierzali to na żywo. Ten sweterek też nie był drogi, bo kosztował trzy dychy i tak od razu mi lepiej, jak tu jest dekolt. Także naprawdę bardzo ładny, fajny sweterek. To jest taki rękawek, o, jak sobie tak możemy sobie podnieść, możemy sobie tak, wiecie, na luźno zrobić, jak to macie ochotę. No dobra, to ja teraz lecę na kolejną koszulę. W sumie nie jest koszula, ale zobaczycie. Mamy kolejny sweterek. Taki kolor mnie, taki kolor, kolor mnie urzekł bardzo. czterdzieści złotych. Tak obstawiam. Tylko wiecie co, na przykład tu mi się nie podoba, no ta blaszka tutaj. I tak patrzyłam, jakby to zanieść do, do krawcowej, to to się da, przynajmniej według mojego mózgu, powinno się to dać wypróć. Ogólnie sweterek fajny, luźny. No kolorystyka mnie bardzo urzekła. Ja, wiecie, że ja lubię takie żywe kolory nawet jesienią, zimą. Także mamy taki kolejny sweterek i on ma taką złotą, no jakby nitkę. Wchodzę. I jestem. To też było niedrogie. Kurczę, tu wam ceny nie powiem. Ale teraz patrzcie, mamy czarne i będzie problem z oddaniem tego. Jak to wygląda. Tutaj jest taki fajny ściągacz, sprążkowany, sprążkowany, prążkowany. I te rękawy są takie. I te rękawy robią całą robotę. A tutaj też jest prążek. I ten materiał jest taki naprawdę sympatyczny, że tak powiem. Do tego też możemy to ubrać jak najbardziej, do tej spódnicy. Naprawdę bardzo ładna ta bluzka. Te, te rękawki robią robotę. Tu jest taka podszewka z koronki. Nic nie gryzie. Bardzo ładnie to wygląda. Naprawdę bardzo ładnie to wygląda. I w jednym zamówieniu zamówiłam tą bluzkę. Ale w kolejnych zamówieniach były sukienki. Teraz patrzcie na to. Włosy robi się coraz bardziej rozwichrowane od przebierania. I patrzcie. To jest... Ja myślałam, tak jak wiecie, bo tam w tych transmisjach często na żywo nie widać tak dobrze. I byłam przekonana, że to jest po prostu to samo, tylko że jako sukienka, ale nie, te rękawy są jeszcze lepsze, jeszcze ładniejsze. Fakt, że jest na tej samej zasadzie. Tutaj jest ten prążek, ten materiał, bardzo miły jest ten materiał, ale tutaj ten rękaw jest większy I ten wzorek jest troszkę inny. Nie zmienia to faktu, że wygląda to po prostu bosko. No i ta kiecka jest, o, taka i teraz te skarpety do tego, nie? No ja nie wytrzymam. Tu widzicie, mamy taki piękny, mały rozpindolek, jak to się mówi. No i ogólnie, wiecie, yy, no właśnie, <laughs> jestem, jakby to powiedzieć, trzy dni przed okresem. No ale mi się wydaje, że każdy pretekst jest dobry do tego, żeby po prostu oznajmić światu, że ja nie mam tak dużego brzucha, tylko że to jest czyjaś wina. W tym przypadku zbliżającej się miesiączki. Każdy pretekst jest dobry. No i zobaczcie, ta kiecka jest naprawdę super. Tak jakoś te rękawy duże, tak nie zwracają uwagi na to, co tu się dzieje, nie? Nawet jak ten brzuch rzeczywiście jest taki trochę, to te rękawy tak odwracają tą uwagę. Naprawdę, no, no bardzo mi się to spodobało. I teraz mamy jeszcze dwie rzeczy ostatnie. Albo trzy. Nie, trzy. Dobra. I mamy tą samą kieckę w innym kolorze. I teraz będziecie mogli lepiej zobaczyć ten wzór. Bo na jasnym będzie teraz pięknie, ładnie to widać. O, i tu jest ten materiał prążkowany, z którego jest zrobiona cała ta kiecka. O, widzicie, tu mam jeszcze metkę, bo tej akurat nie nosiłam, ale tą czarną już nosiłam i jak byłam właśnie na imieninach, to wszyscy mówili, że bardzo ładnie wygląda ta sukienka. No i ona jest taka sama, tylko po prostu w innym kolorze. I naprawdę zobaczcie, możemy być tutaj jakieś tam, wiecie, krąglejsze, niedoskonałe, coś tam odstaje, ale te rękawy tak jakoś tu kamuflują, że i tak nikogo nie oszukacie, że macie duży brzuch. <laughs> Nie, no tak to działa też, nie? Że jak się optycznie takie coś założy tutaj większe, to na przykład tu się nie rzuca w oczy, nie? I teraz mamy jeszcze jedną kieckę i coś, czego, czego ja nie zamawiałam. Dla tych, którzy nie wiedzą, mówię, że ja jestem ogromną miłośniczką sukienek. Wiosna, lato, jesień, zima. Ja naprawdę kocham sukienki. I ja mam sukienek w swojej szafie od lat najwięcej. Mam bardzo dużo sukienek i kocham sukienki. Naprawdę kocham sukienki. I mamy kolejny wzorek taki sweterkowy. Też kosztowała z pięć dych. Więcej nie kosztowała ta sukienka. To jest taki kolorek, jak to oni nazywają, latte. O, zobaczcie. I tą sukienkę pokazywałam wam, jak szliśmy na y, urodziny, imieniny. Już tam, no nieważne, nie będę teraz y, zagłębiać się, ale próbowałam też do niej założyć pasek. Może by to jakoś obleciało, możemy też jakoś tak normalnie funkcjonować. I powiem wam, że jak zakładałam ją kilka dni temu, to była bardziej opięta. Czyżby szesnaście na dziewięć nadal działało? No dobra, a teraz przejdźmy do rzeczy, której ja nie zamawiałam. Laura ubiera swój Swój strój.
Pamiętacie?
Nie, no to jest bluzka, a te spodnie musisz ściągnąć, te drugie też i rajstopy założyć. Laura zakłada ten strój z Pepco, który albo był we vlogu, albo dopiero będzie. Więc <laughs> takie wiecie, będziecie mieli déjà vu i patrzcie, <laughs> ja tego nie zamawiałam. I tam jak się zamawia, no to ja na przykład robię tak, że jak wiem, że na danej transmisji zamawiam sobie kilka rzeczy, otwieram notatnik w telefonie i sobie zapisuję na przykład, nie wiem, to pięćdziesiąt, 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 czterdzieści i tak dalej. I potem mam ileś rzeczy. I potem, wiecie, piszę do nich wiadomość i czekam na podliczenie i potem oni robią to samo, że piszą na przykład, że sztuk jest tyle i cena każdej jest znowu pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, czterdzieści, czterdzieści, no i mi się wszystko zgadzało. Nie wiem, jak doszło do tego, że ja zamówiłam takie coś. Ja w ogóle, jak oni to pokazywali, to ja w ogóle nie chciałam tego zamawiać. Jeszcze w jakimś takim... takim kolorze, patrzcie, to są jakieś takie perełki. Rękaw jest taki, no i na pierwszy rzut, no nie wygląda to źle. I to jest komplet takich, takich spodni. Te spodnie wcale nie są takie złe, one są takie ala jakby sweterkowe, takie dosyć grube i to tak wcale źle nie, nie wygląda.
Mama, pomóż mi.
Nie, musisz ściągnąć spodnie i dopiero rajstopy. Dobra? Musisz ściągnąć spodnie, skarpetki i dopiero założyć rajstopy.
Bo to nieźle.
No źle, źle, no.
Bo tu, bo to jest...
Tak, skarpety. No i spodnie i dopiero. Nie wiem, dlaczego czuję się jak taki luźny więzień. Chociaż te spodnie, naprawdę powiem wam, że te spodnie to wcale nie są takie, takie złe.
Tak. Patrz.
One nie są w ogóle opinające, w sensie, że są bardzo delikatne.
Dobre.
Takie naprawdę, no ja nie wiem jak to pokazać, czy to widać, że to jest taki ala sweterek? Naprawdę fajne są, wygodne bardzo są te spodnie. No i tak, no nie wiem, no, no może i jakoś całościowo to jeszcze jakoś wygląda, szczególnie do tych skarpetek z tymi różowymi ludzikami.
Nie mogę, mama.
Jedną transmisję jak y, rzeczywiście oglądałam i zamawiałam, to tak trochę przyciszałam, bo robiłam pewne rzeczy i mi się wydaje, że ja źle usłyszałam numer, y, pod którym trzeba zamawiać coś i coś musiałam pomylić. Tak mi się wydaje, że to doszło. To na pewno nie było z ich pomyłki, bo nigdy mi się nie pomylili, no nigdy mi źle nic nie wysłali i ja wiem, która to była transmisja i mi się wydaje, że to po prostu było z mojej winy, dlatego tak się czuję, wiecie, trochę, trochę jak taki więzień, więzień w luźnych lumpach, nie? Bo oni tak spodnie też mają takie o kroju takim luźnym i tak... Nie wiem, dlaczego mi się tak skojarzyło. Jestem więźniem. Uwaga!
Jesteśmy ubrane, proszę Państwa, ja w tych skarpetach, a Laury nie widać. Moment, my przecież musimy wszystko obniżyć. Przed Państwem pani w stroju Pepco. Proszę się odwrócić dookoła. Mamy tak, spodenki w kratę. Nie, fajne, bo są na, na gumeczce, proszę się odwrócić. Mamy kieszonki, proszę Państwa, są kieszonki. O, widzicie? Mamy <laughs> ręce w kieszeni. I ta bluzka też jest taka fajna, jak ta sukienka, bo ona jest taka prążkowana. Do tego rajstopki. Zestaw z Pepco. I mi się wydaje, że teraz wszyscy będą głosowali, bo widzę, że Laura... Te spodnie chyba trochę za duże, nie? Też tak myślisz? Bo bluzka i rajstopy są okej.
Tak.
Ale spodenki trochę ciutkie, nie?
Tak. Tak, ciutkie.
No, ciutkie. <laughs> I teraz słuchaj. Pytamy się widzów, czy chcecie jakiś filmik mierzymy z Laurą. Bo widzę, że Laura ma tendencję do filmiku mierzymy i może coś takiego zrobimy. Co? Ryszard!
Ryszard!
Rysiowi też zrobimy? Kupimy mu spodenki?
Chodź to. To chodź, Rysiu.
Chodź, Rysiu. Patrz, schował się. Ale jaja.
No?
No, chyba musimy z jakiegoś filmu zrobić mierzymy, nie? Z jakiegoś sklepu zrobić mierzymy, nie?
Tak.
Dobra. Jeżeli jest ochota i życzenie, subskrypcja, kciuk do góry i zapraszamy na jutro. Do zobaczenia.
Cześć.
Także macie Laurę na rozgrzewkę w stroju Pepco.
Mogę ci przyweź?
Możesz się przebrać? Proszę bardzo. Mi się wydaje, że teraz będzie przebieranka, wiecie?
Idę po chipsy.
Czeka nas pokaz mody. No mama robiła, to ona też musi, nie?
What's your story? What's your sign? It's like we're twin flames in a different life. Deep connection lights a spark. It's like you know me in the depths of my heart. We're dreamers. Don't care what other people say. We're living like this could be our final day. We're dreamers. Don't care what the others say. We're doing this in our own way.